Nihilistyczna nastoletnia narkomanka, Nikita, poświęciła swoje życie anarchii, narkotykom i przemocy. Pewnej nocy dołącza do lokalnego gangu bandytów i udaje się obrabować aptekę. Po włamaniu zakłada słuchawki i chowa się pod ladą, podczas gdy reszta gangu szuka narkotyków. Niedługo potem na miejsce przybywa policja, a napad przeradza się w strzelaninę. Po chwili piekielnej strzelaniny wszyscy wspólnicy Nikity zostają zabici. Jeden z policjantów klęka, aby ją zobaczyć, wierząc, że jest nieszkodliwa. Jednak Nikita, która cierpi na poważne objawy odstawienia narkotyków, odstrzeliwuje głowę policjantowi. W następstwie Nikita zostaje aresztowana i osądzona. Po nocy spędzonej na komisariacie zostaje postawiona przed sądem, gdzie zostaje uznana za winną morderstwa i skazana na dożywocie. Później odwiedzają ją urzędnicy państwowi i podają jej dawkę znieczulenia, pozbawiając ją przytomności. Gdy dochodzi do siebie, znajduje się w nudnym pokoju. Zanim zdążyła się zastanowić, podszedł do niej dobrze ubrany i wyglądający mężczyzna, który przedstawił się jako Bob. Ujawnia, że urzędnicy państwowi sfingowali jej śmierć. Sprawili, żeby wyglądało na to, sama to zrobiła i usunęli ją z więzienia. Przypisuje to jej szansę na naprawienie zbrodni, które popełniła w przeszłości. Dalej wyjaśnia, że chociaż oficjalnie zmarła i została pochowana, jest teraz w areszcie tajemniczej agencji rządowej znanej jako Centrum. Następnie Bob stawia ją przed dwoma możliwościami: zostać tajnym zabójcą rządowym i służyć krajowi lub zająć jej fałszywy grób. Zdezorientowana Nikita prosi o chwilę do namysłu, więc daje jej godzinę. Po upływie wyznaczonego czasu Bob wraca, aby usłyszeć jej decyzję. Ale gdy tylko wchodzi do środka, Nikita powala go krzesłem, chwyta jego broń palną i trzyma go na muszce. Następnie grozi mu, żeby zaprowadził ją do wyjścia, na co się zgadza. Policjanci w holu zostają tym zaalarmowani, ale Bob instruuje ich, aby nie brali odwetu. Po odczekaniu odpowiedniego momentu Bobowi udaje się odwrócić uwagę dziewczyny i uwolnić się z jej uścisku. Następnie uświadamia jej, że jest to bezużyteczne, nawet jeśli wyjdzie, ponieważ policja nie zawaha się jej zastrzelić, ponieważ oficjalnie już nie żyje. Po krótkim namyśle w końcu zgadza się pracować dla centrum. Trening Nikity rozpoczyna się już następnego dnia i uczy się umiejętności obsługi komputera, ruchów sztuk walki i posługiwania się bronią palną. Jest bardzo dobra w walkach i posługiwaniu się bronią palną. Świadczy o tym fakt, że bez wysiłku trafia w cele z danej broni palnej, a także przechytrza instruktora sztuk walki swoimi niekonwencjonalnymi ruchami. Oprócz treningu fizycznego przechodzi również zajęcia z makijażu z wizażystką, Amants. Okazuje się, że ona również jest ratowana i szkolona przez centrum. Obecnie ma za zadanie przemienić Nikitę ze zdegenerowanej narkomanki w urzekającą damę. Podczas pierwszej sesji Amants zapewnia nastolatce perukę, która pomaga jej poprawić wygląd. Zachęca ją również do ćwiczenia uśmiechu, ale ona nie przepada za tym. W miarę upływu czasu trening zaczyna zwalniać, ponieważ Nikita wykazuje więcej swoich dziecinnych i nieobliczalnych zachowań. Większość czasu spędza jedząc, malując ściany w pokoju i oglądając filmy. W wyniku tego Bob zostaje wezwany przez swojego przełożonego, który wyraża niezadowolenie z postępów Nikity.
Bob próbuje przekonać swojego szefa, aby dał mu trochę więcej czasu, wskazując, że Nikita ma duży potencjał, aby zostać zawodowym zabójcą. Następnie ma 2 tygodnie na przedstawienie wyników, a jeśli mu się to nie uda, dziewczyna zostanie wyrzucona z ośrodka i stracona. Scena następnie przenosi się do 20. urodzin Nikity, a Bob podchodzi do niej z małym tortem. Po krótkiej uroczystości mówi, że jest rozczarowany jej ostatnimi postępami. Ostrzega ją również przed zbliżającymi się konsekwencjami, jeśli nie poprawi swoich wyników w ciągu najbliższych kilku dni. Poruszona tym odkryciem Nikita przysięga, że dołoży wszelkich starań, aby udowodnić swoją wartość. Od tego momentu całym sercem angażuje się w swój trening i ostatecznie wyróżnia się we wszystkich aspektach. Ponadto regularnie odwiedza Amans, aby nauczyć się używać makijażu i poprawić swoją osobowość. Podczas jednej z sesji Amans udziela cennej rady, niech prowadzi ją kobieca przyjemność. Twierdzi też, że są dwie rzeczy, które nie mają granic, kobiecość i sposoby jej wykorzystania. Następnie scena przeskakuje do 23 urodzin Nikity i do tego czasu młoda dama wydaje się być profesjonalna. Wydaje się, że wszystko, łącznie z jej postawą i osobowością, uległo głębokiej zmianie. Tego samego wieczoru Bob zabiera ją na kolację pod pretekstem świętowania jej urodzin. Wkrótce docierają do ekskluzywnej restauracji, gdzie wręcza jej prezent. Z podekscytowaniem otwiera go, tylko po to, by odkryć pistolet, który, jak twierdzi, jest załadowany 6 tytanowymi kulami i dodatkowym nabojem. Nieoczekiwany obrót wydarzeń okazuje się, że jest to jej pierwsza misja. Bob przedstawia krótki opis zadania, ma zabić zagranicznego dyplomatę i jego dwóch ochroniarzy siedzących za nią, a następnie uciec tajnym tunelem w męskiej toalecie. Po nakreśleniu misji Bob odchodzi z miejsca zdarzenia, zostawiając ją samą. Nikita jest wyraźnie zdenerwowana, ponieważ restauracja jest zatłoczona i pilnie strzeżona przez uzbrojonych strażników. Mimo to poświęca chwilę, aby się uspokoić i przystąpić do zabójstwa. Chwyta broń, odwraca się w stronę VIP-a i strzela do całej trójki, po czym biegnie do męskiej toalety. Zamieszanie alarmuje strażników, którzy szybko ruszają za nią w pościg. Gdy wchodzi do toalety, wpada w panikę, widząc, że tajny tunel został zamurowany. Nie zdąży jednak zareagować na tę zdradę, więc biegnie w kierunku kuchni. Wkrótce potem wpada w zasadzkę uzbrojonych strażników, którzy zaczynają do niej strzelać. Natychmiast chowa się za stołem i oddaje strzał. Ale najgorsze dla niej jest to, że kończy jej się amunicja, przez co jest bezsilna. Tuż przed szarżą strażników zauważa tunel ze śmieciami i na szczęście udaje jej się przez niego uciec. W następstwie Nikita wraca do centrum i daje upust swojemu rozczarowaniu Bobem, bijąc go. Bob wyjaśnia, że takie wyzwania są częścią procesu szkoleniowego, który przeprowadzają przed przeniesieniem agentów do prawdziwego świata. Następnego ranka Nikita jest przygotowywana do zwolnienia z centrum. Zostaje poinformowana o swoim nowym domu, danych bankowych do miesięcznych płatności i fałszywej tożsamości ze wszystkimi niezbędnymi dokumentami. Nikita rozpoczyna swoje nowe życie jako agentka w Paryżu pod imieniem Marie. Pewnego dnia, podczas zakupów w sklepie spożywczym, flirtuje z kasjerem, Marco, i zaprasza go do siebie, gdzie dochodzi do intymności. Z biegiem czasu oboje rozwijają romantyczny związek i w końcu się zaręczają, chociaż on nic nie wie o jej prawdziwej pracy.
Marco jest ciekawy jej przeszłości i tego, dlaczego nie ma rodziny ani innych przyjaciół. Jednak za każdym razem udaje jej się ominąć temat. Pół roku później Nikita jest widziana jedząc śniadanie w łóżku, kiedy otrzymuje telefon z pierwszą misją. W rezultacie przygotowuje się i udaje się do wspomnianego miejsca. Tam spotyka innych członków gangu, którzy wydają się być gotowi na swoją misję. Instruują ją, aby przebrała się za kelnerkę i dostarczyła zestaw śniadaniowy do pokoju swojego celu. Oczywiście nie jest to zwykłe śniadanie, ponieważ kubki i miski są wyposażone w urządzenia podsłuchowe. Nikita z łatwością kończy swoją misję i wraca do domu. Później tego samego dnia odbiera telefon od Boba, który gratuluje jej pierwszej misji. Podczas rozmowy zaprasza go na kolację i przedstawia go Marco jako wujka Boba. Marco jest wyraźnie szczęśliwy, że może spotkać się z pierwszym członkiem jej rodziny. Podczas kolacji Bob pyta o Marię, kiedy była młoda. W odpowiedzi Bob wymyśla historię i opowiada ją z przekonaniem. Po krótkiej rozmowie daje im bilety na wycieczkę do Wenecji, rzekomo jako prezent zaręczynowy. W następnej scenie Nikita i Marco przybywają do Wenecji, oboje wyraźnie radośni. Gdy tylko meldują się w hotelu, przygotowują się do kochania, ale przerywa im telefon. Podnosi go, wierząc, że to obsługa pokoju, ale okazuje się, że są to instrukcje na następną misję. Tutaj okazuje się, że to nie są wakacje, ale część jej misji. Nikita zostaje poinformowana o tajnym schowku w łazience, w którym znajduje się zestaw słuchawkowy. W rezultacie idzie do łazienki, udając, że się kąpie. Szybko odzyskuje zestaw słuchawkowy, z którego otrzymuje dalsze instrukcje dotyczące broni. Podczas składania karabinu dowiaduje się, że jej cel pojawi się na dachu budynku tuż przed oknem jej łazienki. Szybko zajmuje pozycję i czeka, aż pojawi się cel. W tym czasie Marco próbuje porozmawiać z nią przez drzwi, zastanawiając się, czy naprawdę go kocha, ale ona nie może jeszcze odpowiedzieć. Jednak to ją rozprasza, ponieważ czuje, że go zdradza. Kiedy przez chwilę nie odpowiada, Marco wyczuwa, że coś jest nie tak. Gdy tylko pojawia się cel, Nikita strzela do niego i ledwo udaje jej się ukryć broń, zanim wchodzi jej narzeczony. Chociaż sytuacja jest opanowana, Nikita jest zrozpaczona od środka. Następnego dnia spotyka Boba w restauracji, gdzie zleca jej kolejną misję – zamordowanie ambasadora. Zapewnia, że ambasador wraca do domu za 5 miesięcy, więc musi go odebrać, zanim wyjedzie. Pozwala jej robić wszystko, co konieczne, ale chce, aby praca była czysta i gładka. Od następnego dnia Nikita zaczyna badać swój cel, skrupulatnie zbierając wszystkie potrzebne informacje. Inwigiluje ambasadora, aby odkryć jego codzienną rutynę i współpracuje z innymi agentami, aby go uważnie obserwować. Po kilku miesiącach śledztwa dowiaduje się, że najpierw muszą odzyskać ważne dokumenty z szafki ambasady. W związku z tym postanawia odzyskać osobisty klucz ambasadora. W tym celu umieszcza agenta w pokoju hotelowym, gdzie ambasador często przebywa, aby zobaczyć się ze swoją kochanką.
Następnie udaje jego panią i prowadzi go do pokoju, podczas gdy jego strażnicy czekają na zewnątrz. Następnie zmusza go do wypicia napoju odurzającego, przez co traci przytomność. W drugiej części misji ukryty w pomieszczeniu agent zaczyna przebierać się za ambasadora. Jednak ich misja napotyka na nieoczekiwaną przeszkodę, gdy centrum powiadamia ich o zmianie kodu używanego przez ambasadora. Teraz, gdy są uwięzieni w środku, centrum wysyła Wiktora, bezwzględnego agenta, aby uratował misję i zniszczył wszystkie dowody nieporozumienia. Niedługo potem Wiktor przybywa do hotelu i szybko zabija strażników, po czym wciąga ciała do pokoju. Zabija również ambasadora, oblewając go kwasem. Agent zaczyna krzyczeć na Wiktora za to, że postąpił wbrew planowi, więc ten również go zastrzelił. W następstwie Nikita przybiera przebranie ambasadora i razem z Wiktorem udają się do ambasady. Po przybyciu na miejsce udaje się prosto do biura ambasadora, podczas gdy Wiktor czeka na nią na zewnątrz. Wyciąga z sejfu wszystkie niezbędne dokumenty, ale zanim zdąży wyjść, zostaje złapana przez psa. Szczekanie ostrzega obserwujących strażników, powodując włączenie alarmu. Mimo to udaje jej się dotrzeć do Wiktora, ale zostają zaatakowani przez grupę strażników w bramie. W szybkiej akcji Wiktor wyjmuje broń i zaczyna strzelać do wszystkich strażników. Mimo że udaje mu się zneutralizować zagrożenia, zostaje śmiertelnie ranny. Ostatkiem sił odwozi Nikitę w bezpieczne miejsce, zanim odejdzie. Później tej samej nocy Nikita, która jest zdruzgotana wydarzeniami, szuka ukojenia w objęciach Marco. W tym momencie wyjawia, że jest świadomy jej sekretnego życia, ale zawsze będzie ją kochał. Przekonuje ją również do zniknięcia, ponieważ nie chce już, aby jej praca wpływała na jej stan psychiczny. To zalewa ją łzami i mówi, że jest pierwszą osobą, która się o nią troszczy. Następnie oboje kochają się po raz ostatni, gdy ona wychodzi wcześnie rano. W następnej scenie Bob, po odkryciu, że Nikita opuściła centrum, odwiedza mieszkanie Marco. Próbuje go przekonać, aby ujawnił jej miejsce pobytu, wskazując, że jest w niebezpieczeństwie, ponieważ wciąż ma dokumenty zabrane z ambasady. Ku swojemu zdziwieniu, Marco przekazuje dokumenty, ujawniając, że zabrał je od Nikity, aby zapewnić jej bezpieczeństwo. Na koniec dwaj mężczyźni zgadzają się ze sobą, że obaj będą tęsknić za Nikitą.